Cześć, witajcie. Dzisiaj będziemy przez cały odcinek chłopakiem. <laughs> No i to jest część pierwsza, jeśli chcecie część drugą, bijcie 5 łapek w górę. Robię część drugą. Ej, ty ziom, no nie mogę, no. Ale zaproszę go do znajomych. <laughs> No serio. Zagramy sobie w parkura. No i będę udawała chłopaka, nie wiem. W ogóle nie znam się na chłopakach, a więc <coughs> no. A więc cześć, witajcie. Przechodzimy sobie parkura. No. A więc tak. O Boże, uderzyłem się. Uderzyłem się. Dobra, tu mamy strzałki i no idzie teraz iść. No ja tego nie kumam. O Boże. Co? Na serio? A, okej. Może opuśćmy ten parkour. No tutaj mamy jakiegoś gościa. Może się z nim zaprzyjaźnimy. Masz uśmiech, ziomek, no. Tutaj jakaś kicia, no nie, no nie lubię kotów, wolę psy, psy są fajne. Tutaj jakąś dziewczynę mam, nawet ok. Tutaj to ty to w końcu dziewczyną jesteś czy kim, no? Tutaj, no tutaj jakaś też dziewczyna, zaprosimy ją sobie, bo mamy mało znajomych. Przynajmniej mamy dużo, ale mamy nieaktywnych. No dobra. Może sobie zbudujemy nowego skinka. Nowego skinka. Ok. Ła, dobra, ile mam lajków? Co to jest? Okej. Jakiegoś przystojniaka weźmiemy, no, żeby tutaj, no. To, no, tego to ja nie kumam. Lubisz majonez? Lubię. Kto to jest Gumball, ale nim nie chcemy być. No, znajdźcie mi tutaj jakiegoś skina chłopaka, no. To dziewczyna czy co? <laughs> A to co, to nie wiem, czy to dziewczyna, to dziewczyna. Jej no, weź taki chłopak. O, taki na emo, taki na bad boya idziemy.
Bad boy. Bad boy. <laughs> Nie. A więc okej. Co tutaj jakieś ocenianie? Dobra, no może tutaj, fajna. Tutaj jakaś z VIP-em. Ale fajna ta chmurka, no. Nawet ok jest, no. Te stopy są takie grube, ale ok. Co tam mam? Biegniemy szybko. No, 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 co za... Nie będę się wyrażał brzydko na odcinku. Mogę wam też pokazać, gdzie jest... Nie wrzucać na te głosy moja siostra, okej. Okej, pokażę wam też, gdzie jest jajko. Tu nie ma. Co tu się stało? Tu jakieś kraty, no. Tu było jajko. O, patrzcie, tu mamy jajko. Jajo wasabi. Czemu to jest jajo wasabi? Ja w tym żadnego wasabi nie widzę, ale ok. Tutaj takie fajnego pieska. No ej, no nie chcę ciebie wklikać. Mam jakiś, zobacz, fioletowy parkour top. No nie sądzę, żeby był top, bo taki jakiś za ładny nie jest. No. Tworzenie. Może oddamy sobie, a czemu ja tego oddać nie mogę na serio? Może jakiegoś parkura sobie zagramy tutaj. Parkour nie do przejścia. A zobaczymy, czy nie do przejścia. Zobaczymy, czy taki nie do przejścia, no. O. O nie, co ja zrobiłem? Faktycznie jest nie do przejścia. <laughs> No i po co tą lawę, no? Bito. No, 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 no i gdzie tutaj mamy? Powiedzcie mi, gdzie tutaj mamy metę.
Na serio ten parkour jest jakiś pojebany. Ja nic nie mówiłam. No, dobra, ja tutaj nie mogę, no. No więc tak. Starczy już w ogóle tego, no wiecie, parkura. Na serio odgapisz od Mikaloty, no. No więc tutaj ktoś nam zaprosił, jakaś Jagoda. Ej, no, nie chcę, no serio. Jagoda, napiszemy do niej. Hej. No, halo. Aha, no na serio, bardzo, bardzo, bardzo fajnie. To może do, no na przykład, nie wiem, do kogo tutaj napisać. Ale niech ktoś nas przyjmie, to wtedy sobie porozmawiamy. No tutaj mamy. Piszemy, no nie, no. Aha, no serio? To jest taki głupi, żeby tego nie zrobić. Piszemy sobie, hej. Nieważne, co ja napisałam. Wyślij się, no to. Czemu ona się nazywa Kucica, ale ok. Co? Why? Boy. Powiedzcie, że ona też nie może, no. Dobra, nieważne. Okej. XD. O, więc tak. Może jeszcze sobie zobaczymy czaty. Może lepiej nie.
W ogóle dom ekipy bez sensu, ale ok. Boże, dobre. W ogóle parkury, zobaczymy sobie, czy tutaj ktoś ma parkury. Może polubimy sobie komuś skinka, no, będzie fajnie. Fajny <laughs> skin. No, może to będzie na tyle i będzie już się z wami żegnał. A więc to było na tyle z udawania chłopaka. Wiem, że później nie było głosu. Udawałam głosu chłopaka, ale no głos mnie już bolał. No i jeśli chcecie drugą część, lepszą część, to w ogóle zapraszam do komentowania i do lajkowania. Jeśli będzie 5 lajków, robię następną część. A więc pa!